Witajcie, prawdziwi Polacy. Zrobiłem wam filmik na temat Global Sumud Flotilla, porwanych y, ludzi, w tym Polaków i torturowanych, między innymi Greta Thunberg. I chciałbym, żebyście sobie mm, to sami wyjaśnili, y, słuchając y, filmik z Polski, i pokażę wam tylko ten filmik, y, mm, inny filmik, gdzie y, ci, którzy przeżyli tortury, którzy wrócili do, do kraju, niekoniecznie zdrowi, niekoniecznie cali, niekoniecznie znaczy, że, że dadzą sobie radę po tym, co przeszli, opowiadają o, tych, o tym, co przeszli, kiedy nie zostali uprowadzeni ze statków Global Sumud Flotilla. Żebyście sobie sami obejrzeli, włączcie sobie tłumaczenie na język polski i, i mam nadzieję, że dowiemy się w końcu, czy ci Polacy wrócili, czy nie wrócili. No i mam nadzieję, że, że dowiemy się, dowiemy się, czy wrócą w ogóle, czy Polacy nie zrobią im krzywdy. I tutaj najpierw nie żyje pobity noworodek.
Na początek nie żyje noworodek, który w ciężkim stanie trafił do szpitala w Gorzowie. Dziecko miało wiele śladów pobicia. Lekarzom mimo wielogodzinnych wysiłków nie udało się uratować jego życia. Rodzice chłopca i jego babcia zostali zatrzymani.
Więcej jak chcecie, wysłuchajcie sobie wydarzenia dwadzieścia cztery na TikToku. I tu jest ten drugi filmik. Zanim jeszcze do niego dojdę, to powiem wam, że codziennie, codziennie z podejrzeniem o torturowanie dzieci, bo to jest napisane pobicie dzieci, dziecka, nie, to jest torturowanie dziecka, jest podejrzanych, z podejrzeniem o torturowanie dzieci jest, codziennie trafia od kilkuset do tysiąca dzieci do szpitali. Tak podaje e, główny lekarz. Od kilkuset do tysiąca. Nie znaczy, że każde dziecko jest torturowane. Nie, niektóre się przewróciło, złamało rączkę, e, gdzieś tam ma siniaka, klockami się pobiło, nawet e, zda, zdarza się, że dzieci się pobiją, nawet na pięści. E, natomiast, e, natomiast z podejrzeniem trafiają i co niektórzy, co niektóre dzieci właśnie są torturowane i nie przeżywają tak, jak tutaj to dziecko nie przeżyło z powodu właśnie takich, e, takich Polaków, chrześcijan, którzy, e, którzy tacy sami są w Palestynie i robią, robią dzieciom, czy polskim dzieciom w Palestynie to samo, czy palestyńskim dzieciom robią to samo. Nie ma, nie ma tutaj różnicy torturowania tamtych dzieci palestyńskich czy polskich w Palestynie, czy w Polsce torturowania e, polskich dzieci. I nie o wszystkich oczywiście e, mówię, bo e, jedni, tak jak powiedziałem, jedne dzieci e, same, e, same <laughs> robią sobie jakąś krzywdę, wiadomo, e, natomiast, natomiast dużo przypadków w Polsce jest e, torturowania dzieci. Ja to nazywam torturowanie dzieci, a rodziców takich, którzy torturują dzieci, szczególnie takich jak tutaj, gdzie na śmierć torturują dziecko, no to nazywam terrorystami. To jest terroryzm w Polsce. Jeden, jedna z grup terroryzmu w Polsce, czyli torturowanie dzieci na śmierć, to jest jedna z, z grupy mm, e, terrory, terroryzmu w Polsce. I tutaj, e, dru, tutaj drugi filmik, e, gdzie e, tu akurat jakaś kobieta, e, dalej jakiś mężczyzna. Ludzie opowiadają właśnie, jak byli torturowani z Global Sumud Flotilla po uprowadzeniu, jak byli torturowani. E, I e, tu widzicie, róż, różni nawet opowiadają, co robiono z Gretą Thunberg. I możecie sobie, chcę, żebyście wy sobie włączyli język polski. Global Sumud Flotilla, Activists Expose Piekło, Abuse in Detention, czyli opowiadają, żebyście sobie przetłumaczyli na język polski, żebyście wiedzieli, co, co Polacy robią w Palestynie, w Palestynie i osobom, cywilom, którzy przypłynęli na łódkach w Global Sumud Flotilla i tym, którzy, którzy, mm, którzy są Palestyńczykami lub Polacy, którzy mieszkają w Palestynie. Co im Polacy robią, bo pokazywałem wam nawet we wcześniejszym filmiku, że Polacy w Palestynie też mieszkają, nawet proszą o pomoc Polaków, tylko że tych dobrych Polaków o pomoc. I chcę, żebyście sobie sami wysłuchali, co oni, co oni opowiadają, przez co przeżyli, przez co przeszli ci, którzy wrócili, bo niektórzy nie wrócili i cały czas pytanie pozostaje, czy ci Polacy, którzy płynęli w Global Sumud Flotilla, wrócili, czy wrócili ca, ca, cali, bo zdrowi już na pewno nie, bo wiadomo, pobicie, torturowanie, no to zdrowy nie wracasz.
Ale czy wrócili cali? A jak nie wrócili, to czy wrócą cali? To jest cały czas pytanie do Polaków, do wszystkich Polaków, bo w was wszystko, w waszych rękach wszystko leży, w waszych rękach leży ta odpowiedź, szczególnie leży ta odpowiedź w rękach wszystkich, co chodzą na wybory i przyczynili się do tego zła mniej czy więcej. Zadałem wcześniej pytanie, czy te torturowanie ludzi to jest mniejsze zło, czy większe zło, które wybieraliście. E, tyle. Tyle ode mnie. E, Grupa G trzy razy P P staje w obronie wszystkich dzieci na ziemi i poza ziemią. E, stop torturowaniu dzieci, stop głodzeniu dzieci, e, stop e, czynieniu dzieci bezdomnymi, stop, stop nieubieraniu dzieci, tak to nazwę, bo dzieci powinny być najedzone, ubrane i mieć dach nad głową. I, i tutaj oczywiście do was też, do was też pro-life. Gdzie są wasze działania w obronie dzieci? Choćby nawet w tych, Pols- w tych w Polsce dzieci, które są torturowane przez Polaków chrześcijan. Gdzie są wasze działania pro-life? Gdzie są, yy, gdzie są działania yy, kobiety? Kobiety stajecie, mówicie w obronie wszystkich kobiet stajemy. No to tutaj torturowane kobiety z GlobalSumudFlotilla, czy tam w Palestynie w ogóle palestyńskie kobiety, gdzie są wasze działania? No i gdzie są działania, gdzie są działania was Polacy, którzy mówicie, że no, do Polski nie wpuścimy imigrantów, musimy chronić polskie kobiety, polskie dzieci. Musimy chronić polskie kobiety, polskie dzieci przed imigrantami. Tu nie musicie przed imigrantami, bo tu macie akurat Polacy chrześcijanie torturują dzieci na śmierć. Nie, nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, powtarzam, ale wy, którzy mówicie, że stajecie w obronie polskich kobiet, polskich dzieci, już nie mówię tam o tych palestyńskich, czy polskich kobiet w Palestynie, czy polskich dzieci w Palestynie, ale tutaj nawet o tych now- noworodkach i tak dalej, dzieciach, to gdzie jesteście? Gdzie jest ta wasza obrona? Ja się tylko pytam, może stworzycie, nie wiem, jakiś, jakiś taki mm, patrol obywatelski, gdzie będziecie chodzić po ulicach i, i, i chronić dzieci przed polskimi rodzicami, którzy torturują polskie dzieci na śmierć. Może stworzycie taki patrol? Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy.